Pięć zasad skutecznego delegowania w Twojej firmie. Jeśli masz obawy i nie masz pewności, czy Twoi pracownicy mają już dziś odpowiednie kompetencje, aby wykonywać pewne zadania, zacznij to robić krok po kroku, powoli. Delegowanie ma wiele zalet. Po pierwsze, odzyskujesz czas, który dziś poświęcasz na bieżączkę. Po drugie, ten czas, który odzyskujesz, możesz poświęcić na budowanie własnego biznesu, a nie pracę we własnej firmie. To dzięki temu jesteś w stanie koncentrować się na skutecznych działaniach, które mają bezpośredni wpływ na zwiększenie przychodu, dochodu czy rentowności Twojej firmy. Delegowanie jest naturalnym etapem w każdej firmie. W momencie, kiedy firma rośnie, rozwija się, przychodzi ten czas, kiedy szef, właściciel potrzebuje zacząć delegować pewne kompetencje swoim pracownikom. Jeśli chcesz zyskać czas i zająć się istotnymi, kluczowymi rzeczami, które zbudują Twoją firmę, dzięki którym Twoja firma będzie się rozwijała, potrzebujesz zacząć delegować pewne zadania w swojej firmie. Po pierwsze, ustal, które obszary chcesz delegować. Jeśli masz z tym problem, to zadaj sobie trzy pytania. Po pierwsze, w których obszarach firma potrzebuje Cię najmniej? Po drugie, w których obszarach firma w ogóle nie potrzebuje Ciebie i poradzi sobie wyśmienicie? I trzecie, w których obszarach mm, Twojej firmy są zadania, których Ty nie lubisz robić albo są ogromnie czasochłonne. Jeśli wypiszesz sobie te obszary, to zastanów się, które obszary kiedy chcesz delegować. Nie wiem, podejmiesz decyzję, że raz w miesiącu na przykład jakiś obszar delegujesz, albo raz na kwartał, bo nie jesteś gotowy, albo raz w roku delegujesz pewien obszar, jakby w cyklach rocznych będziesz te, ten proces delegowania rozwijać. I wtedy potrzebujesz odpowiedniej osoby. Możesz ją wybrać z grona osób, które masz w firmie, możesz zrekrutować, a możesz też posiłkować się firmami B dwa B, które wykonują pewne zadania związane z funkcjonowaniem firmy. Może być to wirtualna asystentka czy firma, która, nie wiem, zajmuje się marketingiem, sprzedażą, posprzedażą. No, różne obszary są w tej chwili, e, usługi są świadczone przez firmy B dwa B e, innym firmom. Jak już wybierzesz, podejmiesz decyzję, które obszary chcesz delegować, to później potrzebujesz podjąć decyzję, jakiego pracownika wybrać. I tu pomogą Ci trzy takie możliwości, trzy podpowiedzi. Po pierwsze, możesz wybrać pracownika, któremu sprawi to największą radość. I w związku z tym w ogóle ona podejdzie do tego z ogromnym entuzjazmem, zapałem, bo będzie robiła to, co lubi. Po drugie, możesz wybrać osobę, wobec której masz największą pewność, że zakończy to um, działanie, to zadanie najbardziej skutecznie, największym sukcesem. I trzecia możliwość, wybierasz, jeśli masz na dziś, tu i teraz wykonać jakieś zadanie, bo jest ono bardzo pilne, nie wiem, szybko musicie pewne rzeczy zrealizować, to warto wybrać osobę, która będzie najskuteczniejsza, najszybciej to zrealizuje i najlepiej. Ale jeśli to zadanie jest rozłożone w czasie, to można wtedy wybrać osobę, która na dziś ma małe kompetencje, żeby ten obszar realizować, ale będzie czas na to, żeby ją przyuczyć, wdrożyć, żeby ona nabyła określone doświadczenie, umiejętności, żeby to zadanie wykonać. Kolejnym trzecim krokiem, trzecią zasadą, która jest bardzo ważna, to przekazanie pracownikowi czy osobie, której delegujemy nasze zadania, szczegółowych wytycznych. Tutaj kłania się komunikacja i to nie wynika ani z złej woli jednej czy drugiej strony. Bo bardzo często my robimy coś przez wiele lat. Potrafimy to robić bardzo szybko. Dużo rzeczy robimy już jakby automatycznie, weszło nam w krew i działamy, używamy myśl, takich skrótów myślowych, czasami też skrótów językowych. I w pewnym momencie, kiedy przekazujemy komuś dany obszar swoich kompetencji, to wydaje nam się, że mu wszystko dobrze wytłumaczyliśmy, a on zupełnie to inaczej zrozumiał. Bo po pierwsze nigdy tego nie robił, nie ma doświadczenia, nie ma umiejętności i wtedy właśnie jest taki moment, w którym warto dopytać, czy ta osoba na pewno dobrze zrozumiała, czego my od niej oczekujemy, jaki jest cel, co, co jakby ma zrealizować, w jakim czasie i jaki ma, dlaczego to robi też, tak? Sens, wyjaśnienie sensu. I wtedy mamy większą pewność, że to, co przekazaliśmy, ta osoba zrozumiała i dobrze jakby sobie to ułożyła w głowie. Ja zawsze proszę, proszę też z pracowników, żeby przygotowali plan, jak oni to zrobią. Czyli jeśli mają określony projekt, zadanie, to przygotowują plan, jak to wdrożą. Dzięki temu jestem w stanie z, w czasie rozmowy zweryfikować, czy ta osoba dobrze zrozumiała, dopytać, doszczegółowić. Więc ten plan działania bardzo mocno pomaga mi, jak i również osobie, osobie, którą wdrażam w dany obszar. I też ważnym elementem jest też w momencie, kiedy to osoba ma niskie kompetencje, bo dopiero pierwszy raz to robi, żeby ustawić takie checkpointy, takie punkty, takie daty, w których się spotykamy i omawiamy, na jakim etapie dany projekt jest. To jest fajnie jakby opracowane w branży I T, przy dużych projektach informatycznych. Oni mają te checkpointy bardzo często, ale to jest świetne też w małej firmie, bo jeśli raz w tygodniu spotkacie się i omówicie, co już ta osoba zrobiła, to po pierwsze ta osoba ma możliwość zadania Wam dodatkowych pytań, Wy jesteście w stanie to skorygować, powiedzieć jej, zobaczyć, że może nie ma pewnych umiejętności, narzędzi pewnych nie wykorzystuje albo nie ma narzędzi, które mogłyby jej pomóc w realizacji tego zadania. To, to, co też jest ważne i często my, szefowie, menadżerowie zapominamy, to to, żeby się upewnić, że pracownik na pewno wie, że może do nas przyjść i zapytać o różne rzeczy, znaczy związane z tym z projektem, znaczy w ogóle z pracą. Bo bardzo często wcale tak nie musi być, bo później mówimy, ale przecież mógł się przyjść zapytać, no co, nie mógł przyjść i się do, dopytać, dowiedzieć, ale to może być, yy, wynikać z różnych rzeczy. Po pierwsze z tego, że pracownik jest na tak niskich kompetencjach, nigdy tego nie robił, że nie ma świadomości, że powinien przyjść się dopytać, bo pewnych rzeczy nie widzi albo nie, nie zauważa, nie, nie rozumie jeszcze, bo ten projekt robi raz i nie widzi tych zagrożeń, więc nie ma jakby w ogóle w głowie pomysłu, żeby o kurczę, trzeba pójść się do szefa dopytać, bo tu coś nie tak to wygląda. A druga rzecz, najczęściej spotykana, to że nasi pracownicy boją się do nas przyjść, bo mają ogromny stres i boją się źle ocenieni przez nas, że no kurczę, przecież Ci tłumaczyłem, przecież Ci jasno wyjaśniłam, jak masz to zrobić, mogłeś sobie to zapisać, nie wiem, e, lepiej słuchać. To wynika z tego, że czasami mamy złe doświadczenia z poprzednich e, firm, w których pracowaliśmy, ale to też wynik naszej edukacji, bo nasza edukacja bardziej jakby punktuje nasze błędy, bo ocena w szkole to jest suma naszych błędów. I jakby nigdy nie nauczono nas tego, że warto dopytywać, jakby zrozumieć. Ja też zawsze mówię swoim e, ludziom, że to, że jeśli ktoś czegoś nie rozumie, to jest wina komunikującego, a nie tej osoby, która e, komunikowała jakieś treści. To też mm, powoduje, że e, jeśli ta osoba ma pewność, że może przyjść do ciebie, to jest w stanie popełnić mniej błędów, bo nie ma stresu, żeby przyjść i dopytać się w różnych obszarach danego projektu. Czwarta zasada, która często się pojawia i takie hasło, to tak, moi klienci mówią, no dobrze, delegowałam zadania i tak mam tyle samo pracy, bo oni ciągle przychodzą do mnie, ciągle coś ode mnie chcą i ciągle mnie angażują. I tu jest kluczowe, żeby nie dać sobie wejść na głowę, tylko uczyć swoich pracowników samodzielności. A samodzielność to po prostu podejmowanie decyzji. I jeśli pracownik, tak jak wspomniałam, jest na niskim etapie rozwoju kompetencji, to on może nie poradzić sobie z tym zadaniem i on potrzebuje mieć pewność, że w każdej chwili może przyjść do Ciebie i się zapytać. I to jest kluczowe. Ale konieczne jest, żeby doprecyzować, że po pierwsze może do Ciebie zawsze przyjść i zapytać, bo chcesz, żeby, mm, chcesz wiedzieć o wszystkich przeszkodach, który, na które on napotyka w realizacji danego projektu. Bo to jest ważne. Po pierwsze, masz wiedzę, że w firmie coś może się źle dziać. Nie jest to też zakopywane gdzieś pod dywan, a później rośnie do skali, która jest bardzo trudna do rozwiązania. A po drugie, i to jest kluczowe, jakby ciągłe powtarzanie to też pracownikom, że za każdym razem, gdy do mnie przychodzi z konkretnym problemem, trudną sytuacją, to przychodzisz również z propozycją rozwiązania tej sytuacji. Moim zadaniem jako szefa jest tego, to albo zaakceptować, albo nie. To pozwoli Twoim pracownikom e, uczyć się samodzielnie szukać rozwiązań. Czyli nie jest tak, że on przychodzi do Ciebie za każdym razem, szefie, co ja mam zrobić, szefie, co mam zrobić, tylko przychodzi już z konkretnym rozwiązaniem. E, bardzo często jest tak, że pięćdziesiąt procent tych problemów, jeśli on sam usiądzie i zastanowi się, jak ja mogę to rozwiązać, jest rozwiązywane, zanim dotrze do Ciebie. Kolejne dwadzieścia pięć procent jest rozwiązywane, bo dopytuje kolegę, nie wiem, kogoś innego w firmie i znów zostaje rozwiązanie i trafia do Ciebie bardzo mały odsetek tych problemów, które musisz Ty podjąć decyzję tak albo nie. To też powoduje, że mm, uczy się ta osoba, w ogóle Twoi pracownicy uczą się umiejętności radzenia sobie w trudnych sytuacjach, nabywają kolejne kompetencje, powoli rozwijają swoje umiejętności, mają poczucie sprawczości i też takie drobne sukcesy bardzo mocno budują każdego z nas, bo mówimy, kurczę, udało mi się to załatwić, nie musiałam iść do szefa e, dopytać. Ty też masz pewność przy takim jakby komunikowaniu pra- do pracowników, że te trudności, które są w firmie, e, które się pojawiają, są, znaczy ty o nich wiesz, to też jest bardzo kluczowe. I później ci pracownicy z czasem nabywają kolejnych umiejętności, kolejnych umiejętności i masz możliwość później angażować ich w bardziej wymagające zadania czy projekty. Ale tu się kłania kolejna rzecz, która bardzo często wychodzi jakby w firmach, to to, że my jako szefowie lubimy zawsze wtrącić swoje pięć groszy. Pięć groszy, wtrącić swoje zdanie, coś o czymś zadecydować, rozwiązać jakiś problem, który jest mało istotny, jakby rozwiązywalny przez pracowników, bo choć chcemy tak pozornie wspierać naszych ludzi, potrafimy jakby, mm, pokazujemy, że potrafimy szybko podejmować decyzje, szybko znajdujemy rozwiązanie, ale to jest ogromna pułapka, bo to powoduje, że nasi pracownicy nie biorą odpowiedzialności za te zadania, które wykonują. Dlaczego? Bo to my ciągle poprawiamy pracownika, bo przecież wiemy lepiej, mamy większe doświadczenie, to my ciągle podejmujemy decyzje, bo będzie szybciej, bo jakby lepiej znamy się na pewnych rzeczach, tylko to ciągłe naprawianie powoduje, że uczymy naszych pracowników bezradności. I wtedy właśnie jest ta sytuacja, że delegujemy zadania, Powinno nam zostać trochę więcej czasu, a my ciągle rozwiązujemy problemy, bo my chcemy być tym bohaterem firmy, który na wszystkim się zna, na wszystko wie. Ta bezradność jest bardzo mm, jakby paraliżująca w firmie i powoduje, że po pierwsze ludzie tracą ogromną motywację do działania, no bo co ja mam się angażować, jak i tak szef zawsze zrobi, podejmie za mnie decyzję. Nie uczy ich w ogóle radzenia sobie z trudnymi sytuacjami i generalnie frustruje wszystkich, i szefa, i jakby pracowników. I piąta zasada to dawanie feedbacku, czyli tej informacji zwrotnej. Tu również nie potrafimy jakby, hmm, nie nauczyliśmy się przez wiele lat, szczególnie moje pokolenie, jak, jak informować, znaczy jak dawać tą informację zwrotną. Bardzo często na początku lat dziewięćdziesiątych nas jak uczono, mnie uczono menadżerki, to mówiono, że trzeba pracownikowi, pracownikowi pokazać, ok, to zrobiłeś dobrze, ale to spieprzyłeś, tak? Tylko to nie o to chodzi. Jeśli chcesz budować motywację swoich pracowników i poczucie, że oni świetnie wykonują swoją pracę wtedy, kiedy rzeczywiście wykonują, ale z reguły, że się angażują, że to, co robią, ma sens, to warto się do tego feedbacku przygotować. Czyli powiedzieć pracownikowi kilka dni wcześniej, słuchaj, spotkajmy się w piątek, pogadajmy nad tym projektem albo nad tymi zadaniami, które wykonujesz, chciałbym usłyszeć Twoją opinię. I też nie zaskakujmy pracownika jakimiś pytaniami z kosmosu, tylko powiedz mu tak, słuchaj, chciałbym z Tobą pogadać o tym, że co Ci się podobało w tym projekcie, czego się nowego nauczyłeś, co dowiedziałeś się o sobie, co byś zrobił inaczej, z czego jesteś dumny. Chodzi o to, żeby pracownik po pierwsze miał czas na to, żeby się przygotować i żeby ta rozmowa była konstruktywna, wnosząca coś w Twoją firmę i też w kompetencje Twojego pracownika. Oczywiście Ty jako szef e, też e, wypowiadasz swoje zdanie, mówisz swojemu pracownikowi, słuchaj, to był Twój pierwszy projekt, zrobiłeś go przed czasem, podobało mi się Twoje zaangażowanie, Twoja chęć uczenia się, Twoja mm, motywacja do tego, żeby to zrobić jak najlepiej, żeby się uczyć nowych kompetencji. Słuchaj, następnym razem proszę zwróć uwagę bardziej na to, na to i na to, tak? I ten feedback jest jakby dla obu stron bardzo konstruktywny. I na koniec chciałabym wrzucić taki kamyczek do Twojego ogródka. Pomyśl, czy nie chciałbyś wydelegować docelowo wszystkie Twoje obszary, które dziś, w którymi, którymi dziś zajmujesz się w swojej firmie. I w ten sposób zacznij, zacząć inaczej myśleć o delegowaniu. To znaczy nie chodzi mi o jakieś błahe, drobne rzeczy, chodzi bardziej o to, aby myśleć o biznesie w kategoriach wydelegowania w przyszłości wszystkiego, co robisz w firmie. Bo dzięki temu zaczniesz budować firmę która może naprawdę być znaczącym graczem na rynku, na którym działasz. Także zachęcam Cię serdecznie do delegowania. Jeśli masz jakieś pytania, to pisz, bardzo chętnie odpowiem. Przez wiele lat byłam menadżerem, zarządzałam sprzedażą i ten akurat obszar bardzo lubię, bo wiem, że to dzięki ludziom odnosimy sukcesy. Dziękuję.